Asystami i czterema bramkami.
Stangela, zobaczmy, jest już dośrodkowanie wysokie, piłka tutaj przechodziła na prawie. Ze Stargardu.
No, musi na pewno szukać tutaj trener Kluczewi jakichś rozwiązań, jakichś zmian w tym ustawieniu. Uwaga, uderzenie z dystansu.
Gospodarzy teraz Bąk w narożniku boiska, jest dośrodkowanie, szukają też swojej okazji po stałym fragmencie. Jeszcze Jesionowski, on tutaj był pierwszy, doskoczył do piłki, już zagranie do Kaczorka, Kaczorek, wraca piłka na pole karne gospodarzy i gol! Fantastycznie zaczynał tę akcję, wykonywał stały fragment, a ostatecznie wszystko to finał.
W tej sytuacji, w której padła bramka, no to tak naprawdę Polonia nie wykreowała sobie żadnej.
Kropko tutaj potężne zamieszanie, wyskoczyła z pola karnego Polonii Kluczewi. Tymczasem akcja Bartkowiak, pole karne, Bartkowiak! Rozważał zatrudnienie Billa właśnie w Krakowie, a teraz Ryan znowu pokazał dużą swobodę
W nim na pewno duże nadzieje pokładają kibice Polonii Środa. Bartkowiak świetnie teraz piłka zagrana w kierunku Sarbinowskiego. Sarbinowski już jest w polu karnym.
pojedynku zwycięskiego i wejść tam sam na sam z bramkarzem. Teraz zrobił to dobrze Sarbinowski, teraz ruszają gospodarze.
Kołtański już jest, Kołtański w polu karnym, Kołtański uderzenie Kołtańskiego broni. Tutaj walczy Sam z Dunkiem, Krzysztof Boisku Marciak do granicy pod numerem 6 Kaczorek na drugą stronę
Oj!
ależ teraz to pograli podopieczni
Na wyjeździe, natomiast nie się z Pogonią Nowe Skalmierzyce, a teraz mamy sytuację Sarbinowskiego.
Maciej Rozmarynowski na bocznego obrońcę do swojego zespołu ze świeżymi siłami wprowadzić. Tak, uderzeniem po raz
Siłkowski wstrzymał tę akcję jeszcze Markowicz, Ania Markowicz, Gawron rykoszet, piłka w siatce, 1-3 i wyskoczyła tutaj ławka rezerwowych. Co to jest za wejście po spotkaniu rezerwowego Kluczewi?
Świetnie tutaj Gawron Polonii Środa, która jak już przegrywa, stara się jeszcze odwrócić ten los spotkania, stara się jeszcze
Oj, dobre teraz dośrodkowanie. Żyć jednak Prowadzi drużyna gospodarzy na prowadzenie. Teraz Sitkowski, błąd zdecydowany Lubarczyka siódmego. Tutaj gdzieś tam zanurkował w tym polu karnym. Jeszcze jedna strata, jeszcze Jesionowski do Ryana. Ryan przestawił sobie rywala. Ryan Jewnikienko! On jednak...
Odgrywa się Kołtański, no i ta taktyka, patrząc na ten wynik w tym spotkaniu, całkowicie się piłkarzom Polonii Środa nie powiodła.
Teraz szansa jeszcze zblokowany strzał z dystansu. Urodzenia. Naprawdę ciekawy zawodnik, który ostatnio bardzo ładnie się odbił. Ma też pomysł, zagranie się zewnętrznie. Kaczorek! Jest gol! Na 1-4 to jest drugie trafienie defensywnego pomocnika. Widać, że on ma talent, ma spokój, ma piłkę. Myślę dla trenera Bartłomieja Szekrona.
Koniec dzisiejszego meczu.